Ty kiedyś podobno wychodziłeś ze swoją żoną, chyba obecną mrówką, mm, i widziałeś, jak ci ktoś na samochód y, przylepia karnego a tak?
Nie, nie, naklejkę, po prostu, po prostu ten.
No.
Wyobraź sobie cham, kurde, pod blokiem u mnie. Stoi sznur samochodów. Nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia pięć samochodów, rozumiesz? I ja sobie wychodzę z moim dzieckiem, kurczę, na saneczki. Patrzę, podjeżdża, kurde, cham, staje obok mojego samochodu, otwiera bagażnik, wyciąga, kurczę, psiukacza. I ja mówię, kurde, co nie będzie szyby mył? Ja patrzę, on psiuka na szybę, wyciąga kartkę i nakleja mi na szybę. Zakaz parkowania. No to ja mówię do córeczki, mówię, kochanie, weź tam na chwilę idź do tego, do, yy, tam poczekaj na mnie yy, na klatce. No i podbiegłem do chama i się zapytałem grzecznie, co ty kurwa robisz? No i
Ty to bardzo grzecznie go zapytałeś, mogłeś gorzej.
no mogłem od razu mu przyjechać.
Dokładnie.
I on co zrobił? O, o, mówię, w tej chwili to ścierasz. Nie pamiętam ile stałem. pięć, dziesięć, piętnaście minut, nie pamiętam. Długo mu się starał, bo on cham sobie przygotował, wyobraź sobie, jak, z jakąś sklejem tą kartkę, tam napsiukał i po prostu mu to ciężko szło. Jak już zdarł tą kartkę, to tam parę oczywiście mu rzuciłem y, haseł, prawda? Pioruro i tam takich.
Mhm.
No na koniec, kurczę, tam dostał lekko na wątrobę, y, tam się obrócił, lekko dostał na y, nerkę i na szczęście dla niego poślizgnąłem się troszeczkę, było ślisko, poślizgnąłem się i tam jeszcze go nie dokończyłem.
Ale u ciebie to się można bardzo pomylić, prawda? Bo ty nie wyglądasz jak człowiek, który potrafi zlikwidować od razu.
No nie, ale potrafię.
Można źle trafić.
Jeszcze, jeszcze śmieszne, co jeszcze przed walką, chyba nawet żeśmy rozmawiali chyba o sytuacji w piłkę nożną, pamiętasz? Jak y, na wątrobę trzepnąłem sędziego i się śmieliśmy, nie?
Tak, sędziego. Tak.
I kur... jak skończyłem? Tak samo.
Trafili cię w wątrobę. Widzisz?
Masakra. Jak to, jak to jest to, co to jest ten?
Dobrze, gra...
Yy, jak to się nazywa, ta? Karma, tak? Wszystko złe wraca do ciebie, tak?
Że to wraca. Tak, tak, tak.
Posłuchaj, jak do mnie by coś wróciło, jeszcze chociaż połowa tego, co ja zrobiłem złego kiedyś, to już bym nie żył.
To już byś nie żył.
A ja zresztą już nie żyłem.
Dobrze, dobrze, bo chciałem o tym chwilę jeszcze pogadać, ale to yy, a propos twojej niedoszłej śmierci. Rozmawialiśmy o jednej niedoszłej śmierci, a ja się dowiedziałem o drugiej.
Hmm.
Ciebie porwali.
<laughs> No. Tak.
Bo okazało się, że w twojej bandzie jest jakiś frajer.
Nie.
Związali cię.
Ale to nie, to nie, to w bandzie nie ma, to nie, to nie, to, to, to.
A ty poczekałeś, aż zasnął i się uwolniłeś.
Tak.
Tak?
Wywieźli mnie.
O co chodzi? Powiedz y, dokładniej.
Szybka sytuacja. Były dwie ekipy.
Tylko, tylko, tylko powiedzmy, że w pierwszym programie rozmawialiśmy o tym, jak ciebie nożem potraktowali, a jak rozumiem, że to jest inna historia już.
Nasza. To jest inna historia.
Ty normalnie powinieneś nie żyć. No dobra, mów.
Mhm. Fajna akcja. Przyjechali chłopaki z konkurencyjnej grupy, bo wtedy to był dwa tysiące pierwszy rok, człowiek jeszcze się bawił, różne rzeczy. No i oni byli wtedy akurat mocniejsi, się okazało później, tak? Okazało się, że nasz kolega, który miał być mocny, który żeśmy sobie razem trzymali, to się okazał trochę, kurna, no taki inny, nie? No i przyjechali ludzie, którzy y, mnie zawinęli. Przyjechali na dwa samochody w dziesięciu, dostałem kasetem w tył głowy, tam dzisiaj mam jeszcze ładny ślad. Wywieźli mnie dwadzieścia kilometrów od, od domu, zostawili mnie w takim domku, związali ręce, związali nogi, zostawili ze mną jednego gościa, mojego kolegę.
Yy, przykryli mnie kołdrą, bo było zimno.
Mhm.
No i tam na tyle byli, kurczę, fajni, że przykryli mnie, nie?
To czuli, powiedziałbym nawet.
Znaczy oni, wiesz, oni, oni, oni widzieli, nam widzieli, że nie jestem zły, że jestem dobry, normalny, po prostu byłem akurat w drugiej grupie, nie?
Mhm.
No i tak sobie myślałem, poczekam na mojego kolega, bo na pewno mnie nie zostawi, nie? Ale tak sobie za chwilę przemyślałem, kurwa, nie no, trzeba walczyć, tak? No i rozwiązałem się pod, pod, pod tą kołdrą, akurat usnął, bo to było już noc, prawda? On usnął, rozwiązałem się, wstałem, wziąłem jego kurtkę, on się obudził, zrobił oczy i mówię, słuchaj, ja spier... ja jeszcze chcę żyć, nie?
Mhm.
No i wyszedłem. I poszedłem. Do pierwszych zabudowań doszedłem dziesięć kilometrów, chyba tam później, tak jak już jechałem samochodem, bo później znalazłem ten dom, jechałem dziesięć kilometrów chyba do pierwszego zabudowań, zadzwoniłem, tam poprosiłem o, o, o telefon, zadzwoniłem po kolegów, koledzy po mnie przyjechali i pojechałem do domu.